Zaprezentuję Wam wózek Holland od Bebetto, który przejmie kontrolę nad Waszymi spacerami. Za chwilę się dowiecie dlaczego. Jeżeli wózek nagle straci kontakt z podłożem, koła zapamiętują ostatni kierunek jazdy. W Hollandzie podoba mi się bardzo wyprofilowana rączka. Zwróćcie uwagę na torbę, która jest dopasowana do gondoli. Podczas jazdy nie będzie nam się kołysać we wszystkie strony. W tym wózku zastosowano innowacyjny system amortyzacyjny. Na czym to polega? Podczas uderzenia na przykład o krawężnik, koło nie przynosi wstrząsów na całą ramę wózka. Pamiętacie torbę? Tutaj też jest fajnie dopasowana. Budka łatwo chodzi, a tutaj klasa. Zobaczcie sami. W zestawie mamy fotelik samochodowy dla dziecka do trzynastu kilogramów, a z tyłu super tajny schowek dla mam. Jeżeli podoba Wam się wózek Holland marki Bebetto, to zapraszam Was na wózek kropka shop, a tam same wózki i nic więcej.